Dzień dobry. Powiem tak wam wprost. Dzisiaj byłem, że tak powiem, zmuszony nagrać swoją wypowiedź na kamerę dotyczącą głównie tematu, do którego już powracam któryś raz, a mianowicie do, do tematu informatyka. No ale to już temat bardziej pojawił się w tym kontekście odsłony nowej tematu, którą jest temat udostępniania haseł. Co mnie najgorzej wkurza, ten informatyk nie może udostępnić hasła, bo jemu się po prostu nie to, że nie to, że jemu się nie chce, ale jemu kierownictwo zabrania haseł udostępniać. Po prostu tak mówi on, ale tak naprawdę jemu się nie chce, że tak powiem, ruszyć tyłka facetowi, no, dlatego, żeby po prostu podać hasło, dzięki któremu mogę sobie zaktualizować no, tego Ubuntu z wersji czternaście zero cztery do wersji dziewiętnaście zero cztery. No, dlatego, że no, tak jak kiedyś on mi mówił, że on po prostu nie podaje haseł, bo nie chce się niby narażać na śmieszne jakieś tłumaczenie. Dlatego tak powiem wprost, mnie to już denerwuje. Właśnie przyczyną tego całego zajścia jest to, że ten komputer nie jest aktualny, bo wersja Ubuntu jest dwa tysiące czternaście, a mamy już dwa tysiące dziewiętnasty rok, tak? I po prostu ja chcę, żeby gmina Przemków wiedziała, z czymś, że tak powiem, ja idę do nich. Po prostu już mam sprzęt przygotowany taki o. I już mam ten sprzęt cały przygotowany. Być może jak się wnerwię, to ruszę z tym sprzętem. Zostały również powiadomione inne, że tak powiem, organy, które, że tak powiem wprost, będą też śledzić ten temat. Temat gminy Przemków, która, że tak powiem, Była na tym reportażu, a raczej nie na tym reportażu, tylko była autorem tego programu Enclusion, przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowym, cyfrowego. No i to po prostu ja owszem zadowolony jestem z tego komputera, ale już te funkcje nie odpowiadają funkcjom z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które już dopiero wchodzą, ale że tak powiem są lepsze od tych, co były poprzednio, w poprzednich latach. I dlatego ja już kilkakrotnie dzwoniłem do informatyka z gminy Przemków i po prostu ruszyłem ten temat, no ale że jeżeli to się nie da rady tak ruszyć, no to jestem, że tak powiem, zmuszony ruszyć ten temat poprzez użycie swojego sprzętu i kontaktów w telewizji. No, witam was wszystkich.
Karolku.
Sprawdziłam możliwe powodzenia naszych kontaktów. Chciała zajść w ciążę, ale kilka jej wrzucił. Teraz powiązania dla
No, widzę, że ulubiona rzecz się kręci.
Karol, wyłącz ten komputer i chodźmy.
Dobra.
To rodzinka mieszkanka miasta, pasjonatka.